Cześć, fajerwerki są dla osób pełnoletnich, film kręcony pod nadzorem osoby dorosłej. W dzisiejszym odcinku powiem Wam o dwóch wyrzutniach, wyrzutni Impact i wyrzutni Select. Wyrzutnia Impact ma 10 strzałów w kalibrze 20 mm. Czas strzelania to jest... nie ma napisane, ale pociski lecą na 30 metrów w górę. To jest instrukcja, że zagrożenia wybuchem, uwaga, po polsku, klasa F2. Cała wyrzutnia ma 65,5 grama neku. Impact. Efekty tej wyrzutni to są czerwone i niebieskie komety przechodzące w białe migotanie, czerwone pełnie, zielone pełnie, żółte pełnie. Kod produktu jest PXB2110 2110, dobrze powiedziałem. Druga wyrzutnia to jest wyrzutnia Select od Piromaxa. Kod produktu tej wyrzutni to jest PXB2015. Ma 19 strzałów w kalibrze 14 mm. Efekty lecą na 20 metrów w górę. Neku ma 71,82. Tutaj co? Klasa F2, bateria wyrzutni rurowych. Całe wszystkie informacje po polsku. Tutaj też przechowywać z dala iskier i tak dalej. Jeśli Wam się filmik spodobał, wpadajcie na kolejne filmiki. Dzięki za oglądanie i narka. Fajerwerki tylko dla osób pełnoletnich. Filmik kręcony pod nadzorem osoby dorosłej.